C T R. Co to jest? W tym audioartykule dowiesz się, czym jest C T R, jakie czynniki na niego wpływają, jak obliczyć współczynnik klikalności C T R, jak go zwiększać oraz jakie są z niego korzyści. Link do artykułu w naszym serwisie znajdziesz tradycyjnie w opisie materiału. Zasubskrybuj nasz kanał, aby regularnie otrzymywać materiały do odsłuchania, pełne marketingowej wiedzy. Miłego słuchania. C T R. Co to jest? C T R, czyli współczynnik klikalności, to jeden z najważniejszych wskaźników skuteczności reklamy w marketingu internetowym. Wysoki C T R wskazuje, że treść reklamy jest trafna i angażuje odbiorców. Jak obliczyć współczynnik klikalności i dlaczego jego analiza ma znaczenie w kampaniach reklamowych? Najważniejsze informacje. C T R, Click Through Rate, to procentowy stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń reklamy, linku lub innej treści. Współczynnik klikalności pozwala ocenić skuteczność reklamy i stopień zaangażowania użytkowników w kampanii marketingowej online. C T R zależy od jakości treści reklamy, dopasowania słów kluczowych, pozycji w wynikach wyszukiwania, rozszerzeń reklam, struktury kampanii i responsywności strony. Wysokość C T R kształtują też dane strukturalne, nagłówki, wezwania do działania oraz preferencji odbiorców. Współczynnik klikalności C T R oblicza się, dzieląc liczbę kliknięć przez liczbę wyświetleń i mnożąc wynik przez sto procent. Na przykład, jeśli reklama wyświetli się tysiąc razy i uzyska pięćdziesiąt kliknięć, to C T R wyniesie pięć procent. Aby znacząco zwiększyć C T R, należy tworzyć atrakcyjne nagłówki, stosować trafne słowa kluczowe, testować różne warianty reklam i C T A, poprawić jakość strony docelowej i wykorzystywać dane strukturalne. Ważne są też personalizacja i analiza preferencji użytkowników. Wysoki współczynnik klikalności poprawia skuteczność reklamy, obniża koszt za kliknięcie, zwiększa widoczność w wynikach wyszukiwania i może prowadzić do zwiększenia konwersji. C T R ułatwia analizę kampanii i optymalizację treści reklamowych zgodnie z preferencjami użytkowników. C T R. Definicja. C T R, czyli współczynnik klikalności, to procentowy stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń reklamy, linku lub wyniku wyszukiwania. W marketingu internetowym uchodzi za jedno z najważniejszych źródeł informacji o skuteczności reklamy. C T R, Click Through Rate, to współczynnik klikalności, który wyraża procentowy stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń reklamy, linku lub innego elementu kampanii. Wysoki C T R wskazuje, że przekaz trafia w potrzeby odbiorców i przyciąga ich uwagę. Niski wskaźnik C T R natomiast często sygnalizuje problem z dopasowaniem treści reklamy do intencji użytkownika, z jakością nagłówka lub z samą widocznością przekazu w wynikach wyszukiwania.
Reklamodawcy, którzy inwestują w kampanię Google Ads, traktują wskaźnik C T R jako miernik trafności i atrakcyjności. Wpływa on bezpośrednio na wynik jakości, a tym samym na pozycję reklamy oraz koszt za kliknięcie. C T R występuje w niemal każdym kanale marketingu internetowego, w kampaniach reklamowych, w pozycjonowaniu stron, w e-mail marketingu, w mediach społecznościowych, w powiadomieniach web push. Każdy z tych obszarów ma swoją specyfikę. Dobry C T R w sieci wyszukiwania może przekraczać pięć procent, natomiast w sieci reklamowej Google wartości powyżej jeden procent bywają już satysfakcjonujące. W przypadku e-mail marketingu średni wynik oscyluje w granicach dwóch do trzech procent, jednak dobrze zoptymalizowane kampanie potrafią osiągać znacznie wyższe rezultaty. Jakie czynniki wpływają na C T R? Każde kliknięcie to reakcja użytkownika na konkretny zestaw bodźców, od słów kluczowych po wizualny układ reklamy. Aby zrozumieć, jak zwiększyć skuteczność reklamy i poprawić C T R, trzeba przeanalizować każdy z elementów, które wpływają na jego wysokość. Poniżej przedstawiam najważniejsze z nich. Każdy z osobnym rytmem i ciężarem wpływu na wynik C T R. Jakość i trafność treści reklamy. Treść, która trafia w sedno intencji użytkownika, przyciąga uwagę i prowokuje do kliknięcia. C T R wzrasta, gdy reklama odpowiada na realny problem odbiorcy, a przekaz jest prosty, jasny i emocjonalnie angażujący. Brak spójności między zapytaniem a reklamą obniża prawdopodobieństwo kliknięcia, nawet przy wysokiej pozycji. Dobór słów kluczowych. Precyzyjnie dopasowane słowa kluczowe kierują reklamę do odpowiedniego odbiorcy. Frazy typu long tail często generują wyższy C T R niż ogólne zapytania, ponieważ odzwierciedlają bardziej konkretną intencję. Dopasowanie ścisłe lub do wyrażenia sprzyja trafności, a wykluczające słowa kluczowe eliminują niepożądane wyświetlenia. Pozycja w wynikach wyszukiwania. Im wyższa pozycja, tym większa szansa na kliknięcie, ale nie zawsze. W dobie A I Overviews nawet pierwsze miejsce w S E R P nie gwarantuje wysokiego C T R. Użytkownicy coraz częściej otrzymują odpowiedzi bezpośrednio w wyszukiwarce, dlatego warto zadbać o wyróżnienie poprzez dane strukturalne i atrakcyjny title tag. Struktura konta reklamowego. Grupy reklam o wąskim zakresie tematycznym umożliwiają tworzenie treści lepiej dopasowanych do intencji wyszukiwania. C T R rośnie, gdy reklama jest kierowana precyzyjnie, zarówno pod względem języka, jak i celu użytkownika. Chaos w strukturze konta prowadzi do niskiej trafności i zmniejsza skuteczność reklamy. Elementy wizualne i rozszerzenia reklam. Estetyczne i funkcjonalne dodatki zwiększają powierzchnię reklamy i przyciągają wzrok. Użycie rozszerzeń linków do podstron, rozszerzeń lokalizacji, cen lub objaśnień może podnieść C T R nawet o dziesięć do piętnastu procent.
Ich brak to marnowanie przestrzeni i potencjalnych kliknięć. Treść strony docelowej. Nawet najlepsza reklama nie utrzyma wysokiego C T R, jeśli użytkownicy uczą się, że za kliknięciem kryje się słaba oferta. Gdy treść strony nie odpowiada temu, co obiecuje reklama, odbiorca traci zaufanie i nie klika ponownie. Strona musi być szybka, responsywna i merytoryczna. C T R to wskaźnik, który mówi, czy twoja reklama faktycznie działa. Nie tylko czy ktoś ją widział, ale czy zareagował. Współczynnik klikalności wyraża procentowy stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń, co pozwala mierzyć realne zaangażowanie użytkowników. To jeden z najważniejszych sygnałów trafności treści reklamy w marketingu internetowym. Im wyższy C T R, tym większa szansa, że komunikat trafił dokładnie w potrzeby odbiorcy. Max Cyrek, C E O of Cyrek Digital. Jak obliczyć współczynnik klikalności C T R? C T R to sygnał, który mówi, jak skutecznie Twoja reklama przyciąga uwagę i zachęca do działania. Współczynnik klikalności pokazuje procent użytkowników, którzy po zobaczeniu reklamy kliknęli w nią. Im wyższy wynik C T R, tym większe prawdopodobieństwo, że treść reklamy była trafna i przekonująca. Obliczenie współczynnika C T R nie wymaga zaawansowanych narzędzi. Wystarczy podstawowy wzór i kilka danych liczbowych. C T R równa się liczba kliknięć przez liczbę wyświetleń razy sto procent. Wartość C T R pozwala ocenić, czy kampania przyciąga uwagę, czy może wymaga optymalizacji treści reklamy, nagłówka lub samego targetowania. Niezależnie od kanału, analiza C T R to pierwszy krok do lepszej konwersji. Jak zwiększać C T R? Zwiększenie C T R to efekt precyzyjnej strategii, która łączy znajomość preferencji użytkowników, jakość treści reklamy i dopracowaną strukturę kampanii reklamowych. Wysoki współczynnik klikalności nie tylko poprawia skuteczność reklamy, ale także wpływa na wynik C T R w Google Ads, obniżając koszt kliknięcia i podnosząc pozycję w wynikach wyszukiwania. Aby poprawić C T R, marketerzy muszą modyfikować zarówno przekaz, jak i techniczne aspekty kampanii. Poniższe metody mogą znacząco zwiększyć C T R. Od struktury konta po testowanie różnych wariantów reklam, dopasowanie treści reklamy do intencji użytkownika. Reklama przyciąga uwagę tylko wtedy, gdy mówi dokładnie to, czego użytkownik szuka. Treści reklamy powinny zawierać słowa kluczowe dopasowane do zapytań i potrzeb odbiorcy. Warto analizować typy kampanii i dostosowywać przekaz nie tylko do segmentu rynku, ale też do etapu lejka sprzedażowego. Wysoki C T R wskazuje na precyzyjne dopasowanie komunikatu do konkretnej potrzeby. Optymalizacja nagłówków i opisów meta. Nagłówek to pierwszy punkt kontaktu z użytkownikiem. Musi być chwytliwy, zawierać konkretne korzyści i wywoływać emocje.
W opisie meta warto umieścić wezwanie do działania i pokazać unikalną wartość. Tylko precyzyjne, wyraziste i aktualne przekazy reklamowe mają szansę na wyższy współczynnik C T R. Rozbudowa struktury kampanii i rozszerzenia reklam. Zoptymalizowane grupy reklam i zastosowanie rozszerzeń. Linki do podstron, lokalizacje, objaśnienia poprawiają C T R nawet o kilkanaście procent. Kampania display bez rozszerzeń czy reklam wideo często nie wykorzystuje pełnego potencjału widoczności. Dobrze zaprojektowana struktura pozwala lepiej kontrolować wyniki kampanii i prowadzić do zwiększenia C T R. Testowanie różnych wariantów reklam. Testowanie A B to sposób na analizowanie preferencji odbiorców bez domysłów. Różne wersje nagłówków, C T A i grafik pozwalają ustalić, który wariant przyciąga większą liczbę kliknięć. C T R oblicza się dla każdego wariantu, a wynik wskaźnika klikalności wskazuje, które elementy warto rozwijać. Użycie danych strukturalnych i rich snippets. W wynikach wyszukiwania dane strukturalne pomagają stronie wyróżnić się na tle konkurencji. Dodanie informacji o cenach, ocenach, dostępności produktów czy wydarzeniach podnosi prawdopodobieństwo kliknięcia. To szczególnie ważne w przypadku reklam Google Ads w konkurencyjnych branżach. Zoptymalizowana strona docelowa. Poprawa C T R traci znaczenie, jeśli użytkownik po kliknięciu trafia na nieintuicyjną stronę. Treści strony muszą kontynuować obietnice z reklamy. Poprawa doświadczenia użytkownika, szybkość ładowania, klarowność komunikatu i responsywność podnoszą nie tylko jakość ruchu, ale i ogólną skuteczność reklamy. Segmentacja odbiorców i targetowanie. Zrozumienie preferencji użytkowników pozwala kierować przekaz do tych, którzy rzeczywiście są gotowi kliknąć. Kampania generuje koszty, jeśli reklama trafia do zbyt szerokiej grupy. Analiza specyfiki kampanii i segmentacja na podstawie demografii, lokalizacji czy zachowania użytkownika pomaga w optymalizacji C T R bez zwiększania budżetu. Optymalizacja mobilna. Wysokość C T R w urządzeniach mobilnych zależy od szybkości ładowania, układu strony i czytelności przycisków. Niski C T R często wiąże się z brakiem responsywnego projektu lub zbyt małymi elementami C T A. W przypadku e-mail marketingu wersja mobilna decyduje o tym, czy wiadomość zostanie otwarta i kliknięta. Analiza słów kluczowych i wykluczanie nietrafnych zapytań. Dobór szczegółowych fraz oraz eliminacja nietrafnych wyszukiwań zwiększa trafność reklamy. Stosunek liczby kliknięć do liczby wyświetleń wzrasta, gdy kampania dociera do osób z wysoką intencją zakupu. W sieci wyszukiwania nawet drobne zmiany w dopasowaniu słów kluczowych mogą znacząco zwiększyć C T R. Zastosowanie języka korzyści i emocji.
Użytkownik nie kliknie, jeśli nie wie, co zyska. Treść powinna skupiać się na korzyści, nie na funkcji. Emocjonalne sformułowania, liczby i odwołania do potrzeb odbiorcy zwiększają zaangażowanie. Czasami wyłącznie uzyskanie dużego ruchu nie wystarcza. Liczy się intencja i reakcja. Zwiększenie C T R nie polega na jednej sztuczce. To proces optymalizacji, który łączy analizę danych, psychologię odbiorcy i dbałość o każdy detal kampanii. Wysokość współczynnika C T R mówi wiele o sile Twojej komunikacji. Warto więc traktować go jak wskaźnik zaufania odbiorcy, nie tylko liczbowy wynik. Jakie są korzyści z C T R? C T R to strategiczne narzędzie w marketingu internetowym, które wpływa na każdy etap lejka sprzedażowego. Wysoki współczynnik klikalności oznacza, że reklama przyciąga uwagę, a przekaz jest trafny i zrozumiały dla odbiorcy. W przypadku reklam Google Ads taki wynik przekłada się bezpośrednio na skuteczność reklamy, poprawę C T R i obniżenie kosztu za kliknięcie. Jednak korzyści z C T R wykraczają daleko poza samą liczbę kliknięć. Google wykorzystuje C T R jako sygnał oceniający trafność treści. Wyższy wskaźnik klikalności zwiększa prawdopodobieństwo kliknięcia i wpływa na ranking w wyszukiwarkach internetowych. Wysokość C T R odgrywa szczególną rolę w przypadku fraz informacyjnych, gdzie konkurencja o uwagę użytkownika jest bardzo wysoka. Dobry C T R bezpośrednio przekłada się na lepszy wynik C T R, co w Google Ads skutkuje wyższym wynikiem jakości. Reklama wyświetli się częściej w korzystnej pozycji, ale przy niższej stawce za kliknięcie. To szczególnie istotne, gdy kampania generuje koszty przy dużym wolumenie ruchu. Wysoki współczynnik klikalności często wiąże się z lepszym dopasowaniem treści reklamy do intencji użytkownika. W efekcie wzrasta nie tylko liczba kliknięć, ale też szansa na zwiększenie konwersji. C T R nie działa w izolacji. Stanowi pierwszy krok w podróży użytkownika do strony docelowej. Analizując C T R, marketerzy zyskują wgląd w preferencje odbiorców. Można zidentyfikować, które typy reklamy, nagłówki, C T A czy formaty, na przykład reklamy wideo lub kampanii display, generują największe zainteresowanie. Te dane wspierają przyszłą optymalizację kampanii reklamowych i eliminację nieskutecznych elementów. C T R w wynikach organicznych mówi, jak skutecznie Twoja treść rywalizuje o uwagę użytkowników. Wysokość współczynnika C T R może wpływać na pozycjonowanie stron, a niski wskaźnik C T R sygnalizuje, że nagłówki lub metaopisy wymagają korekty.
W dłuższej perspektywie C T R staje się miernikiem nie tylko zainteresowania, ale też zaufania do marki. Korzyści z C T R to nie tylko wyższa liczba kliknięć. To wgląd w zachowanie użytkowników, lepsza efektywność budżetu i podstawa do skalowania wyników kampanii. C T R działa jak barometr jakości. Im trafniejszy komunikat, tym silniejsza reakcja odbiorcy. Jeśli interesują Cię treści z zakresu marketingu internetowego, zostaw subskrypcję lub obserwację. Dostarczymy Ci wygodne do odsłuchania materiały pełne wiedzy i inspiracji. A jeśli wolisz czytać niż słuchać, wartościowe treści dostępne są również na stronie w w w kropka cyrek digital kropka com.